A więc dzień dobry, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Wartales. Dzisiaj lecimy dalej, zatrudniłem swoją drogą Regin, Regen, Richon może być również na siódmym poziomie z Berserkerem. Chciałbym jej dać rozszczepiać, ponieważ to jest, ponieważ to jest bardzo, bardzo mocna umiejętność, którą ma ta broń, więc miejmy nadzieję, że uda nam się w miarę szybko wyszkolić. Jest, tak jak mówię, na szóstym poziomie, więc nie powinno być aż tak, aż tak trudno. Tak samo Trusa zatrudniłem, który jest na trzecim poziomie, ale on był akurat z questa. No i wiecie, no <laughs> musiałem się skusić po prostu, jak zobaczyłem, że wystarczy dać mu trzy steki, <laughs> żeby go zatrudnić. Aż mi, aż mi, aż mi chrypa normalnie wzięła. Ale właśnie on kosztował jakieś trzy pork chopy dosłownie, żeby go zatrudnić, <laughs> więc nie mogłem się powstrzymać. I wiem, że jest na trzecim poziomie, ale wiecie, obecnie, żeby zatrudnić jakiegoś porządnego bohatera, trzeba zapłacić sześćset koron. No, a sześćset koron to jest bardzo dużo. Jak widzicie, obecnie mamy tysiąc pięćset, ale to dlatego, że pogrindowałem. <laughs> A tak, a tak to widzicie. Widzicie, jak to tutaj wygląda. E, dobra, to jest drewienko, drewienko e, szybkie. Naszym zadaniem dzisiejszym jest próba wygrania na arenie Hohendorfów. Ponieważ jak widzicie, no już większość questów z tego regionu wykonaliśmy tak naprawdę. Tutaj coś jest niby. Ale nie wiem, co tam jest, szczerze mówiąc nie interesuje mnie to zbyt bardzo. Jak widzicie, właśnie sobie podgrindowałem ten hajsik, więc jest, jest ok, jest całkiem spoczko, jeśli chodzi o nasz stan mają-, majątkowy. Co prawda mogłoby być lepiej, zawsze mogłoby być lepiej. Moglibyśmy na przykład założyć jakąś ogromną winnicę w Vertruse, ale <laughs> raczej nas na to nie stać. Skoro mamy tysiąc pięćset koron, a za tysiąc pięćset koron to ile możemy kupić jedzenie na jakieś trzy miesiące najwyżej. <laughs> Więc raczej na winnicę by nas nie było stać. No dobra, lecimy w każdym razie dalej, jak widzicie, mamy tutaj cał-, tro-, troszeczkę, e, troszeczkę nowych broni. Nie wiem, czy to są jakieś uniwersalne, te złote bronie, na to wygląda, że te złote są uniwersalne, albo to jest po prostu poziom rzadkości. Ale zwróćcie uwagę, że no to... No niby ten łuk bojowy, no to jest żółty, a to jest zwykła broń, ale cała reszta no to, to są te specy-, to, to są takie bronie, można by powiedzieć, takie mistrzowskie bronie, właśnie mistrzowskie bronie to są. E, no oczywiście te, te, te na fioletowo są epickie, w takim razie czy, czy, czy są legendarne? Wydaje mi się, że legendarne jak już to były na pomarańczowo, bo to raczej legendarne nie jest. Raczej, raczej szuja to nie jest broń, która jest lepsza od rozszczepiacza albo buławy Erkeszeta, tym bardziej, że to są jednorazowe bronie, nie możemy zdobyć drugiej, a sprze-, możemy ją sprzedać za sto hajsu. Czy jest to warte? No nie wiem, możecie, możecie napisać w komentarzu, kto, kto woli, kto co woli. Jeśli wolicie sprzedawać, to wtedy zostawiacie łapeczkę w górę, jeśli wolicie, e, jeśli wolicie to sobie zostawić, no to wtedy zostawiacie subskrypcję. <laughs> Niechaj, niechaj tak będzie. trzynaście gołąbków możemy sobie zrobić. Bierę, bierę trzynaście gołąbeczków.
Mm, tak, ten tutaj nasz Torus to jest taki gołąbeczek, bo on nic nie potrafi. Zobacz, Torus ma dwadzieścia sześć H P. <laughs> To jest absurdalnie mało H P. E, no ale dobra, kiełbasa z nasionkami, okuń z kapustą. O, brzmi całkiem. Dobra, przepraszam za telefon. <clears throat> już, już tutaj wracamy. <laughs> Tak, przepraszam, naprawdę znowu zapomniałem wyciszyć telefon. Wiecie, ja mam, ja mam taką manię, że zawsze zapominam wyciszać telefon, kiedy nagrywam. To jest taki, to jest taki, taki problem, bo przez to często do mnie ktoś dzwoni. A jak wiecie, kiedy, coś, kiedy ktoś dzwoni, a tym bardziej kiedy wyzwają do ciebie trzy razy z rzędu, to <laughs> raczej jest to, jest, jest, jest to coś ważnego, albo ziomek chce cię zaprosić na piwo. No, zależy. <laughs> Zależy oczywiście. Dobra, yummy, yummy, jemy, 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 to też jemy, o i to, i to też jemy. Chlebek, chleb zawsze na propsie. Myk, myk i jeszcze popijmy jakimś piwkiem, jakimś, o, może być nawet gossenberskie wino. I take this i spanko. I możemy ruszać dalej, I guess. Tak, tak coś myślę, że możemy ruszać dalej. Jak widzicie, zupgrade'owałem, mam zaupgrade'owany namiot, więc zawsze fajnie. Zawsze fajnie, że jest ten namiocik za, e, zaupgrade'owany. Tak samo mamy tutaj troszkę towaru, więc będziemy je mogli sprzedać za całkiem niezłą sumkę. Mam taką nadzieję przynajmniej. <clears throat> Ale teraz lecimy do tej areny swoją drogą. Wow, srebro kosztuje w tym momencie dwa razy więcej, jasne. Znaczy no pół raza więcej niż, e, niż cena, za jaką kupiliśmy, a teraz sto pięćdziesiąt trzy. Czy widzicie, im bardziej się oddalamy od miejsca, w którym kupiliśmy, tym bardziej, tym bardziej rośnie na cenie, okej. Czyli jakbyśmy kupili w Gossenbergu i sprzedali w Art, w, nie w Artes, tylko jak się nazywało to miasto, w Corti, no to zapewne by kosztowało jeszcze więcej. Przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż pewnie jest jakiś limit, żeby nie było to aż tak eksploitowane. Tak coś mi się wydaje. No dobra, witamy w arenie Hohendorpów. E, to jest, widzę, kapliczka dla Willi Alt-Hovendorp. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to została ona zamordowana. E, dobra, dzisiejsze walki zostały odwołane, arena jest zamknięta, by wojownicy mogli oddać się żałobie.
Today's fights are cancelled. The arena is closed. Winner or
Aha, a czyli pewnie jak rozwiążemy zagadkę Hohendorpów, to wtedy będziemy mogli wziąć tutaj udział. No dobra, w takim razie spróbujmy z tą areną Berny. Czy uda nam się? Nie wiem. Najprawdopodobniej nam się nie uda, aczkolwiek miejmy nadzieję, że nam się uda, prawda? Co prawda jestem bardzo, bardzo dużym przeciwnikiem optymizmu, tak samo, tak samo, e, tak nie jestem, nie jestem ani optymistą, ani pesymistą, ja jestem realistą, prawda? Według mnie, no, tak samo po, pesymizm jest tak samo zły jak e, optymizm, ponieważ no oba tak naprawdę zależy, prawda? No zależy, zależy jak, jak, jak bardzo, jak bardzo przejawiamy ten optymizm, prawda? Albo, albo pesymizm. No ja jednak patrzę na, świ- na świat y, z perspektywy realisty.
I pamiętajcie, żeby nigdy nie myśleć, że wszystko będzie dobrze. Nigdy nic nie ma, nigdy nic nie będzie dobrze, nigdy nic nie będzie źle. Pamiętajcie, zawsze wszystko będzie normalistycznie. Przynajmniej miejmy taką nadzieję. <laughs> No dobra.
You want to take part?
E, tak, chcemy wziąć udział. Teraz kogo bierzemy? Bierzemy same szychy, nie? Mm, no tak, coś myślę. Myślę, że Price... Nie no, Price musi być. E, Terhat, no niech będzie Terhat Fet i Patrinus ja bym chyba sobie zamienił, wiecie? Jako Torus, Richon. Richon myślę, że nie. Astian, Witkrów. Ym... Między tymi dwoma się zastanawiam, wiecie. Myślę, że myślę, że Hacker. Hacker to jest taka nasza szycha, nie? Taka wielka szycha. Zobaczmy, zobaczmy przy okazji, jaki będzie tutaj czempion. To mnie troszeczkę zastanawia. No dobra, nowe wymagania. Każdy towarzysz musi skończyć turę obok sojusznika. O, a i za to dostaniemy trzy punkty odwagi, ale mamy maks punktów odwagi. To nie problem. To nie problem, nie ma się o co martwić. Natomiast tak, rozdarcia nie mam niestety nie ulepszonego, więc nie zone-hitujemy ich, ale za to zadamy im <laughs> bardzo dużo obrażenia. I w sumie to możemy jeszcze zrobić tak. I Adel teraz nie będzie mógł zaatakować. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Juhu. I teraz patrzcie. Teraz musimy wyklaczować tej troszeczkę, że teraz będzie bieg w tę stronę, I guess. I guess w tę stronę i zabijemy dwóch. Dobrze, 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 udało się. Zabić dwóch naraz. Oczywiście oni nie wypadają z areny, bo tutaj jest... Bo to jest takie, takie gówno, taka gówno rzecz, że oni nie umierają po śmierci, a nasi jak najbardziej umierają, nie? Znaczy, no, nasi, nasi wychodzą, e, wychodzą z areny i to jest straszne, straszne gówno, to jest według mnie strasznie fair, że po prostu oni sobie mogą dalej atakować nawet jak mają zero H P, ale nasi muszą zejść z areny. No i to jest, to jest, to jest bardzo, to jest bardzo, bardzo wysoka dyskryminacja według mnie. Oczywiście rozumiem, nasze postacie są, e, wszyscy, tak naprawdę wszyscy w, na całym świecie o nas wiedzą, bo tak jakby wymordowaliśmy połowę populacji świata, najprawdopodobniej coś koło tego, bo tam w Tiltren jest chyba koło trzystu ludzi, <laughs> dosłownie w Tiltren jest jakieś trzysta ludzi tylko. A my zdecydowanie w Tiltren zabiliśmy więcej osób niż, <laughs> niż, niż jest w, niż jest w właśnie tamtym mieście. Więc, <laughs> więc mają powody, żeby się nas bać. Dobra, krytyk. O, nie ma krytyka, niestety. Nie ma krytyka, za to Jananet atakuje Janonet. Janon. <laughs> Dobra. E, Jananet e, oczywiście zada jakieś tam obrażenie, ale nie jest źle tak naprawdę. Myk, już po tobie. I teraz, teraz, mm, to jesteś Arida. Arida teraz będzie atakować, ono z tego co widzę atakuje wszędzie dookoła siebie. A to co? Mm, wymaganie, a dobra. E, Hacker nie może się przemieścić. No spoko, spoko, już kończymy tak naprawdę tę walkę, więc to nie problem. I myk, zamordowana. Wygraliśmy? Tak, wygraliśmy.
Teraz tak. E, podarunek z Tumu. Po twoim zwycięstwie Tum cię uwielbia. Wybierz ulepszenie na, zreszt-, na resztę turnieju. Śmierć wroga generuje dwa odwagi, dopóki wróg jest związany walką, posiada status wrażliwość. O, o, sounds interesting. Nowa zasada areny. Pod koniec rundy wszystkie jednostki zostaną wyleczone do poziomu swojego sojusznika, którego pozostałe zdrowie jest najwyższe. Ale to, to nie działa na nasze jednostki, tak. Wiem, że to jest strasznie gówniane, że nie działa na nasze jednostki. Ja też uznaję, że to jest, ja, ja też uznaję, że to jest gówniane, ale niestety twórcy tak postanowili. Więc musimy z tym jakoś żyć i musimy to jakoś, e, musimy ich to jako, jakoś pokonać. Chociaż może się zmieniło. Może się zmieniło, nie wiem, nie wiem jak to teraz jest. Jeśli się zmieniło, no to całkiem fajnie, jeśli nie, no to tam mniejsza o to tak naprawdę, bo tym razem miejmy nadzieję, że to wygramy. Jak widzicie, jednostki są tak naprawdę te same, dokładnie. Wszyscy są ci sami i nie jest to zbyt fajne, nie podoba mi się to bardzo. Według mnie te jednostki powinny być bardziej róż-, zróżnicowane, w każdym razie my zaczynamy tak samo jak zaczęliśmy. I teraz sobie w sumie zdałem sprawę, że nie, nie możemy zacząć tak samo jak zaczęliśmy. E, musimy sfokusować niektórych przeciwników. A to dlatego, że, e, że musimy im życie obniżyć przecież. No tak, no o tym nie pomyślałem. Więc dobra, atakujemy. Krytyk jak zwykle na początku i... Dobra, i obrażenia są. Są całkiem niezłe obrażenia. E, teraz Terhat zaatakuje Stowbroda. Czy jako, czy jakoś tak? Stowbrow, tak, to jest albo... No tak, Stowbrow? Jak, nie, nie wiem, nie wiem jak to wymówić, nie mam pojęcia. E, w każdym razie okrzyk bitewny. Okrzyk bitewny jest, elegancki. A w sumie to mogłem, mogłem ripostę wziąć, ale już tam trudno się mówi, oni, oni się i tak uleczą, więc... E, więc kij z tym tak naprawdę. Dobra, teraz... No już w następnej rundzie, już w następnej rundzie raczej ich pokonamy bez jakiegoś większego problemu. I bez jakichś większych starań, przynajmniej taką miejmy nadzieję, prawda? Taką miejmy nadzieję, teraz oni już leżą. Leżycie, dokładnie, leżą. I co? I co? Możemy, możemy już chyba to zakończyć. O kurde, pięćdziesiąt pięć obrażeń. Ej, dużo, dużo zadał, naprawdę dużo. Nie powiem, nie powiem, kolego, zadajesz dużo, ale patrzcie, teraz się leczą. pięćdziesiąt siedem H P uleczone jest właśnie, ale to nie zmienia faktu, że i tak umieracie, koledzy i koleżanki. E, no dobra, to teraz myślę, że tak, rozdarcie. Mm, tak, rozdarcie teraz. I walka na pięść, także nie zada obrażeń. Dobrze, patrzcie, to się nazywa, to się nazywa inteligencja. No i pokonani, to dobrze. Pokonani są nasi przeciwnicy. Dobra, zobaczmy teraz. Ferwor, spełnienie któregoś z wymagań daje towarzyszom status mobilizacja. Myślę, że weźmiemy tutaj ferwor, brzmi całkiem niezłe. Nieźle. E, nowa zasada N. Spełnienie wymagań publiki leczy wszystkie wrogie jednostki o dwadzieścia procent ich maksymalnego zdrowia, naprawdę. O jeny. O jeny.
Patrzcie, jak haker jest zmasakrowany. No my, my, ją, my go uleczymy, tej pancerz, leczonko. No i tyle, no i tyle. Lecimy dalej w takim razie. O, nie wygląda to zbyt dobrze, muszę przyznać. Muszę przyznać, że to na razie zbyt dobrze nie wygląda. E, dobra, jeszcze raz. To już jest ostatnia walka. I, i będzie nas czekać czempion już dalej. No dobra, miejmy nadzieję, że jakoś się to nam uda wykonać. E, Fet idzie tutaj, myślę, że taki standardzik w miarę. Tylko teraz to jest pułapka. To jest pułapka odrzucająca. E, spoko, w takim razie lecimy tak i teraz tak. No <laughs> widzicie, to standard tak naprawdę. Zawsze to samo. I właśnie <laughs> umierają, właśnie umierają. Teraz walka na pięści, także nie zaatakujesz kolego. Będziesz musiał klepnąć go, patrz jak go klepie. Albo i nie? Chyba jednak go nie klepnął, na to wygląda, że go jednak nie klepnął. Bał się go, ewidentnie, boją się, <laughs> boją się pracy. Krytyk? No niestety, krytyka nie ma, ale nie ma na co narzekać tak naprawdę, bo nie jest... O, ho, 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 ho! Dobra, zmieniam zdanie. <laughs> Zmieniam jednak zdanie, wygrywamy to. Jak na razie zdaje się, że to wygrywamy. Jak na razie tak to tutaj wygląda. E, dobra, Terhat, e, Terhat myślę, że się zajmie tym tutaj przyjemniachom. Przynajmniej miejmy nadzieję, że się zajmiesz. Tak, zajmiesz się przy okazji okrzyk bitewny. E, no ripost, nie, nie ma co ripost. Terhat nie może odnieść obrażeń. Uuu, a Terhat właśnie odniesie obrażenia. No niestety, czyli będzie leczonko, no to wygląda. No to wygląda, że będzie leczonko. No nie, nawet nie ma co brać odbicia, bo to nic nie zmieni tak naprawdę. I fail. E, no, no nie najlepiej jest, nie powiem, jest nie najlepiej. E, co my możemy tutaj zrobić? O, to jest pytanie. Co my możemy zrobić? No nawet jeśli rzucimy taką bombkę, to wiecie co, ja wolę mm, tak, żeby, żeby nawet im tę truciznę nałożyć, bo oni się i tak uleczą wszyscy do maksa, to jest niestety problem, że oni się do maksa uleczą. Chyba że teraz rzucimy tę bombkę i ona jakoś, i ona walnie jakiś fajn, jakiegoś fajnego krytyka. E, taką miejmy nadzieję. Walnie? Walnie krytyk? No siedem na... Nie, no, no, nie wyszło. Nie wyszło, szczerze mówiąc. I teraz co możemy zrobić? O, to jest pytanie. Teraz tak naprawdę, no czekamy jeszcze tę jedną rundę. Oni się leczą. Teraz e, myk. Niestety mam bardzo mało punktów odwagi. No każdy towarzysz musi skończyć tur obok wroga. Myślę, że nam się to uda. Po prostu zrobimy teraz tak. I guess. I guess zrobimy tak. E, nie wiem, tutaj rozbrojenie na tego. I co? No i tak naprawdę... Oj, możemy w sumie jeszcze rozdarcie wziąć. Weźmy rozdarcie. I w tym momencie już musimy tylko sklepać dupę temu, Robe-, Robestesowi. No dobra, no to w miarę udało nam się wygrać. W miarę to wygraliśmy chyba, tak mi się wydaje. Myk.
<laughs> Uhu, krytyk za sto czterdzieści jeden, fet, uwielbiam cię. I to jest jego podstawowa umiejętność, bez tego buffa plus pięćdziesiąt procent obrażeń. Dobra, co bierzemy? Dzikość. Za każdym razem, gdy towarzysz uzyska trafienie krytyczne, nakłada status krwawienie. Fajne, fajne. I zabezpieczenie. Za każdym razem, gdy towarzysz wykorzysta jeden lub więcej punktów odwagi, otrzymuje status ochrona. E, no, myślę, że dzikość weźmiemy. Myślę, że dzikość. Teraz tak, pancerz, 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 punkt, albo nawet ty punkt odwagi. Bo teraz nas czeka czempion. I zobaczmy, czy uda nam się pokonać tego czempiona. No to jest pytanie. Miejmy nadzieję, że tak. Tu jest dwóch czempionów. O, braterska furia. Obrażenia większe o trzysta procent. Oj, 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 oj. Towarzysz tworzy sferę mocy. Przypływ dumy, obrażenia plus pięćdziesiąt procent. No niedobrze. No niedobrze. Rozpędzona wichura. Hmm. No. No nie do... No, naprawdę myślę, że możemy mieć mały problem. Ale taki oczywiście maciupeńki, taki, taki malusieńki, nie? Taki minimalny. E, ale czy uda nam się to faktycznie wygrać? Szczerze mówiąc, mamy ten cios poniżej pasa. Miejmy nadzieję, że cios, że cios poniżej pasa działa. Tak, czyli na nich cios poniżej, poniżej pasa działa na szczęście. Wobec czego mamy jakąś tam przewagę, no nie? Jakąś tam przewagę mamy, krytyk za trzydzieści pięć, ładnie. E, wymagania spełnione. E, dobra, w takim razie teraz rusz się. Rusz dupę. Dobra. E, prajsik. E, pudło. <laughs> Oho, dziękuję za to pudło. Dziękuję bardzo za to pudło. Teraz to ma większą gardę. Terhat. Terhat ma pięćdziesiąt dwa procent gardy, więc powinien sobie to jakoś w miarę poradzić. Krytyk! Oho, jest krytyk. Jest piękny krytyk. I teraz pytanie, czy aplauz? Ja myślę, że weźmy ten aplauz. Używamy wszystkie punkty odwagi, nie? Musimy wszystkie zużyć. To jest tutaj bardzo ważne, żeby je wszystkie zużyć, bo nam się nie przyba-, bo nam się aż tak nie przydadzą. Teraz przypływ dumy. I to jest co? Obrażenie większe o trzydzieści procent. Nie. Yy. Ja nie wiem, co on zrobił. To obszar mo-, a, dobra. Czym posiada status przypływ dumy tak długo, jak znajduje się na tym obszarze. E, no spoko, czyli przypływ dumy to jest to, obrażenie plus pięćdziesiąt procent. No, no może być. E, powiedzmy, że może być. Tylko teraz pytanie, czy oni się... Tak, oni się leczą. Oni się leczą. Tak mi się wydaje, że oni się leczą. Więc... Więc jesteśmy tak troszeczkę w dupie, bym powiedział. Tak bym troszeczkę powiedział, że jesteśmy w dupie, tym bardziej, że zadaje ogromne obrażenia. Cholera. O, o kurde, wywalił nas z gry. Hmm. No, no mamy problem. Mamy pro-, na szczęście pudło. Na szczęście weszło pudło. Ale teraz co my tak naprawdę możemy zrobić? O, to jest pytanie. No możemy ciachnąć tak. To nie działa na czempionów, nie? Tak, nie działa na czempionów niestety. Niestety to na czempionów nie działa, natomiast... Natomiast... No nie, jak widzicie, nie możemy tego na czempionach użyć. No to teraz zuchwały atak siedemdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu sześciu, na szczęście tak trzydzieści pięć, no właśnie, trzydzieści siedem. trzydzieści siedem to zadało nasz, tylko. I czy on się uleczy? On się uleczy na bank, nie? Ta, uleczył się, cholera. Cholera, on się uleczył. Hmm. On się uleczył. Eee.
W takim razie, no co, rozdarcie, żeby jakieś tam mrożenie... Ej, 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 to było... To było, nie, to było niezłe. <laughs> Łapeczka w górę dla Price'a. Dobra, dobra robota! Wygraliście podczas waszej ostatniej walki, arena była wypełniona po brzegi.
This is
Od lat nie zdarzyło mi się widzieć tu takich tłumów. Z nawiązką zasłużyliście na swoją nagrodę. Dobra, chwała i, bo i dostatek to są bronie.
How would you feel about representing us at the arena?
Yy, zobaczmy, chwała zuchwały atak zadaje siedemdziesiąt dziewięć procent obrażeń.
The competition will start very soon.
Jeśli jednostka była związana walką, otrzymuje status ochrona na jedną rundę.
With champions like yourselves, we finally have a chance.
No spoko, spoko. W sensie, no nie brzmi to jakoś super. I drugi to jest dostatek. A czekajcie, przeczytajmy jeszcze opis. Choć broń ta miała gwarantowaną sw- A nie, choć ta broń miała gwarantować swemu właścicielowi zwycięstwo, to Tora, czempionka areny Brenna, jednak zawiodła. No dobra, i dostatek. Choć ulubiony oręż nigdy nie dał mu tego, co obiecywała jego nazwa, Koło i tak nie chciał się z nim rozstać. Rozpędzona wichura zadaje siedemdziesiąt procent obrażeń siły e, obrażeń wszystkim jednostkom w zasięgu i odrzuca je na odległość dwóch metrów. Odrzucone jednostki, które trafią po drodze na przeszkodę, otrzymują sto pięćdziesiąt procent obrażeń więcej. O, niezłe. E, wypytajmy ją, ta arena była bardzo popularna, ustawiały się pod nią kolejki potencjalnych czempionów, jednak faktor Godric Aldberna popadł w problemy finansowe, przez, co, przez które ucierpiały gaże wojowników.
With potential champions queuing at the door. The broker Alderburn had some financial difficulties, and the fighters suffered. The broker was desperate.
Faktor był w rozpaczy, ta arena to radość i duma jego narodu.
This arena is his family's pride.
Moi nowi czempioni! Musiałem was, musiałem wam osobiście pogratulować. No spoko, pogadajmy z nim. Jeszcze nikt nie pokonał moich czempionów z takim, z takim polotem. Ależ widowisko.
The arena clash.
Starcie aren byłoby dla was idealną okazją, by zaprezentować przed się przed liczniejszą publiką. Szukam akurat kogoś wystarczy, wystarczająco silnego do udziału.
I'm looking for someone strong enough. You could represent us.
Moglibyście nas prezentować. Tylko pomyślcie, wzięlibyście udział w najwspanialszym widowisku w całym Gothenburgu, stawilibyście czoła zaciekłym reprezentantom Hovendorpów i pierwszy raz od czterech lat zdobyli tytuł dla areny Berny.
Part of the greatest facing the fierce securing the title for Berna's arena for the first time in four years.
Zastanówcie się, dobrze? No dobrze.
You
Oczywiście, wiedziałem, że macie dość odwagi. Na ostateczną odpowiedź poczekam pod areną Hovendorpów, gdzie dojdzie do starcia.
I'll wait your final answer outside Hovendorp's arena, where the
A, no dobra, dobra, czyli o to chodzi z tą areną Hovendorpów. Teraz możemy tutaj coś kupić, nie?
This arena you
Eee, on chyba coś sprzedaje, nie?
Ah, I saw you fight.
Tak, on sprzedaje, jak widzicie. Ołowiany pas, mm, wsparcie pleców i mistrzostwo umiejętności.
I couldn't believe my eyes. You people are natural-born fighters.
A kupmy sobie na dwa takie. Kupmy sobie dwa mistrzostwa, chociaż w sumie to tak trochę zmarnowałem w tym momencie hajs. Ale mówi się trudno, bo wiecie, w opuszczonym, w pokonanym, w pokonanym, w pokonanej bazie bandytów możemy sobie kupić za pół ceny. Wsparcie pleców. Ten wyścielony pas wzmocniony drewnem i metalem jest łatwy do założenia i łagodzi ból pleców użytkownika. Użytkownik odpycha wrogów dwa razy dalej. <laughs> Dobra, ołowiany pas. Ten pas, zaprojek- zaprojektowany dla beleriońskich żeglarzy do ćwiczenia pływania w trudnych warunkach, jest też noszony na lądzie przez wojowników szukających sposobów na utrzymanie równowagi. Eee...
Okej. Czy nie może, czy nie można być odepchniętym? No spoko, spoko, niechaj będzie. Niechaj będzie. E, I teraz zobaczmy, jakieś umiejętności do ulepszenia, co to robi? Mm, przy czym garda zostaje zignorowana. Mm, wiecie co, weźmy to, weźmy. E, na koniec swojej tury... O, a to, to, to czekajcie, to Gakl ulepszmy, a może nie. Zobaczmy. Zabójczy cios atakuje ponownie. <laughs> Weźmy to, weźmy to naprawdę. Wiem, że to jest głupie, że ja to, że, że, że ja to biorę, że on będzie atakować normalnie po dwadzieścia razy, ale <laughs> weźmy to po prostu. Dla jaj, prawda, bo to nie jest aż tak mocna umiejętność, ale niechaj będzie. Czyli to jest arena Hohendorpów, nie? Tak, to jest arena Hohendorpów. Czyli wygląda na to, że będzie nas czekać e, grande finale, można by tak powiedzieć, zapisana gra. No dobra, w tym miejscu będziemy się, będę się z wami tutaj żegnać. Mam nadzieję, że to odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobają się moje filmy, to gdybyście zostawili subskrypcję, również byłoby miło. No i co? Pa, pa, do widzenia, żegnajcie.